Witam Was, kochani, w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj będzie to kolejny odcinek serii 4 pomysły na i tym razem pokażę Wam moje propozycje na ulubione sałatki bez mięsa. Pierwsza z nich to będzie sałatka brokułowa z serem feta i z sosem czosnkowym. I tutaj do jej przygotowania potrzebny będzie oczywiście brokuł. Ja już brokuł mam ugotowany, co by nie tracić czasu na filmie. Do tego kukurydza, jeden pomidor, ząbek czosnku, jogurt naturalny oraz troszeczkę majonezu do sosu. Jeśli chodzi o majonez, to standardowo u nas jest to majonez lekki. Do tego sól i pieprz oraz słonecznik. Wszystkie już produkty pokazałam, także zabieram się za robienie. Ogólnie te dzisiejsze sałatki będą naprawdę bardzo proste, bardzo szybkie, ale stwierdziłam, że skoro był odcinek z sałatkami mięsnymi, to musi również być taki odcinek z sałatkami bez mięsa. Jeśli chodzi o ser feta, to u nas standardowo jest to ser typu feta, półtłusty. Powiem szczerze, że nie dość, że jest tańszy, to przy okazji jakoś tak bardziej nam smakuje, więc zawsze wybieramy ten. Najpierw kroję ser. Jak ktoś mnie obserwuje dłużej i bardzo uważnie, to wie, że nienawidzę kroić sera feta. Ok, ser mam już pokrojony, także teraz kroję pomidora. Kochani, korzystając z okazji krojenia tego warzywa, chciałabym tylko przypomnieć o subskrypcji naszego kanału oraz o zostawieniu po sobie łapki i komentarza, bo będzie nam bardzo miło. I kroję dalej. Ok, wszystko już pokrojone, także teraz obieram ząbek czosnku. Teraz zajmę się zrobieniem naprawdę banalnego sosu czosnkowego, takiego dosłownie klasycznego. I do miski daję najpierw jogurt naturalny, do tego troszeczkę majonezu, powiedzmy taka łyżeczka. Ja już tutaj mam końcówkę dosłownie, więc akurat. Do tego przyciskam ząbek czosnku, dodaję pieprz, troszeczkę soli. No i właśnie tak stwierdziłam, że zapomniałam wyciągnąć jakichkolwiek ziół, także sekund 5. O. I do tego sosu dodam jeszcze bazylię suszoną.
Całość mieszam. Ok, sos gotowy, także to już mogę odstawić na bok. Więc teraz wszystko daję do miski. Zaczynam od ugotowanego brokuła, do tego pomidor oraz ser. Już tutaj otwieram kukurydzę, wcześniej zapomniałam o niej powiedzieć. Do sałatki właśnie ją dodaję. Kukurydza tutaj naprawdę super pasuje, także nie pomijajcie jej. I tutaj całość mieszam. No, w sumie część sosu już mogę dodać teraz, żeby bardziej to przeszło smakiem. Standardowo coś mi powylatywało. No i okej, teraz tutaj wszystko, co wymieszałam, to przekładam do miseczki. Powiem Wam szczerze, że moja relacja z brokułem jest taka dosyć różna. <laughs> Jeśli naprawdę jest w takiej bardzo smacznej sałatce, czy gdzieś dodany do takiego naprawdę bardzo smacznego dania, to uwielbiam. Natomiast jakbym miała zjeść takiego samego, to no niestety chyba byśmy się nie polubili, ale to tylko i wyłącznie z tego względu, że jak zaczynałam swoją przygodę ze zdrowym odżywianiem, to jadłam brokuła chyba 5 razy w tygodniu cały czas, bo oczywiście wtedy była zasada, że 100% albo nic, ryż z kurczakiem i z brokułem, nic więcej. <laughs> Także wtedy troszeczkę mi się przejadł, ale w takiej sałatce przykładowo już go uwielbiam. A, tylko sobie tak tutaj troszeczkę poprawię, żeby ładniej wyglądało. Wiecie jak jest, fotkę trzeba zrobić, przebitkę. <laughs> I teraz dodaję ten sos czosnkowy, który wcześniej zrobiłam. I całość sypię słonecznikiem. Jeśli macie więcej czasu, to możecie ten słonecznik podprażyć na suchej patelni. Wtedy też na pewno będzie jeszcze lepiej smakował. Ale powiem szczerze, że ja dzisiaj nie mam tyle czasu. <laughs> Pierwsza bardzo szybka, bardzo prosta sałatka jest już gotowa, ale przy tym naprawdę jest mega, mega smaczna, co również Janko potwierdzi. Także jeśli lubicie sałatki bezmięsne, to koniecznie sobie jej spróbujcie. A za momencik na przebitce zobaczycie, jak się prezentuje z bliska. Dzisiejsza druga propozycja będzie chyba jeszcze prostsza niż pierwsza i będzie to tak zwane carpaccio z buraka, czyli taka naprawdę przepyszna sałatka. Do jej zrobienia konieczne będą ugotowane buraki i chciałabym tylko tutaj powiedzieć, że ja zawsze używam tych buraków, które już można kupić ugotowane. Po prostu to bardzo mocno ułatwia mi gotowanie i nie muszę tyle czasu spędzić w kuchni. Do tego tutaj również będzie potrzebny ser typu feta. Stwierdziłam, że skoro mam końcówkę sera, to właśnie zrobię dwie takie sałatki, żeby już cały zużyć. Do tego rukola. Natomiast jeśli nie lubicie rukoli, to może to być każda inna sałata. Myślę, że roszponka się sprawdzi tutaj świetnie. Do tego orzechy i u mnie są to orzechy włoskie i te Wam właśnie najbardziej polecam do tej sałatki. Jeśli chodzi o sos, to będzie to taki najbardziej klasyczny sos na bazie oliwy z dodatkiem soku z cytryny <laughs> oraz solą i pieprzem, <laughs> ale się zacięłam. Jeśli ktoś lubi sos taki musztardowy, to jeszcze można do tego sosu dodać łyżeczkę musztardy.
Ja dzisiaj stwierdziłam, że mam bardziej ochotę właśnie na taki klasyczny sos i do tej sałatki ja jeszcze dodam krem na bazie octu balsamicznego. Moim zdaniem pasuje tutaj super, także jeśli macie, to również polecam dodać. Ok, wszystko tu już powiedziałam, także zabieram się za robienie i zaczynam od pokrojenia buraków. No, może sobie najpierw je odsączę. Kurczę, zapomniałam znowu kupić tych rękawiczek do rąk. A buraka tak ciężko się zmywa, no ale trudno. <laughs> Zaczynam kroić. A no tak, tutaj widzę już wszystko opryskane burakiem. Nie byłabym sobą, gdyby coś mi gdzieś nie skapnęło. No cóż, gdybym użyła tarki, to te buraki na pewno byłyby znacznie bardziej cienkie <laughs> i zdecydowanie bardziej nadałyby się do tej sałatki, ale powiem szczerze, że tarka jest w tej szafce, a tutaj siedzi pchełka i nie chcę jej wypraszać, ponieważ później już nie przyjdzie. <laughs> Więc tym razem zrobię to po prostu nożem, a buraki będą troszeczkę grubsze. <laughs> Znaczy te plasterki. Widzisz, pchełka? Tak bardzo chcę, żebyś była na filmie, że nie będę tej tarki wyciągać. Buraki mam pokrojone, także teraz kroję ser typu feta. Myślę, że tutaj do tej sałatki pokroję go na plasterki. No wiesz ty co, pchełka, ja nie wyciągałam tarki, żebyś ty nie uciekła. Jak już skończyłam robić buraki, to poszłaś. Podziwiam każdego, kto lubi kroić ten ser feta. Ja po prostu nie cierpię. Buraki i fetę już mam pokrojoną, także teraz jeszcze pozostało mi posiekać orzechy. Koniecznie, kochani, dajcie znać, czy podoba Wam się taki odcinek z sałatkami bezmięsnymi, czy robić taki jeszcze jeden kiedyś. <laughs> Ok, wszystko mam pokrojone, posiekane, także pozostało mi tylko i wyłącznie zrobić ten super trudny sos. Do szklanki nalewam troszeczkę oliwy. Do tego dodaję troszkę soku z cytryny, a jak sos, to nie może zabraknąć szczypty soli oraz pieprzu. I tak jak mówiłam wcześniej, jeśli lubicie musztardę, to możecie tutaj dodać musztardę. Wtedy będzie taki fajny musztardowy sos. Wszystko mam, także pozostało mi jedynie ułożyć tą super trudną sałatkę na talerz. Myślę, jak to tu ułożyć, żeby to jakoś tak, wiecie, ładnie wyglądało. Na to układam ser. Chciałam, żeby było jakoś, wiecie, artystycznie ładnie, ale totalnie nie potrafię w takie rzeczy. Ogólnie, jeśli nigdy nie jedliście tej sałatki, to koniecznie sobie jej spróbujcie, bo ja kiedyś tak myślałam, jak to tak burak w sałatce, ja to tak średnio, takiego surowego, znaczy ugotowanego buraka, jeszcze z takim serem, ale powiem szczerze, że to połączenie jest tak pyszne, naprawdę mi osobiście bardzo, bardzo smakuje. Janek też lubi, a jak Janek lubi, to naprawdę musi być smaczne.
Prawie cała sałatka jest już gotowa, także teraz polewam ją tym super skomplikowanym sosem. Oprócz tego sypię ją posiekanymi orzechami włoskimi. Sałatka już jest dosłownie gotowa, pozostało mi tylko polać ją tym sosem. Oczywiście to jest opcjonalne, jeśli za nim nie przepadacie, to możecie to całkowicie pominąć. Troszeczkę stół jest od buraka, mam nadzieję, że to zejdzie. I tak się prezentuje moja dzisiejsza druga propozycja, czyli tak zwane carpaccio z buraka. Moim skromnym zdaniem przepyszna sałatka mimo swojej prostoty, także jeśli jeszcze jej nie próbowaliście, to koniecznie musicie to nadrobić. I za momencik na przebitce zobaczycie, jak się prezentuje z bliska. Zanim przejdę do robienia dzisiejszej trzeciej propozycji, to patrzcie tylko, jakie tutaj przemeblowanie nastąpiło. Pchełka chyba już się znudziła siedzeniem tutaj, a tutaj siedzi bardzo chętnie, więc z powrotem wracamy do krzesełka w tym miejscu. <laughs> Dobra, nie przedłużając, jeśli chodzi o dzisiejszą trzecią propozycję, to będzie to sałatka makaronowa w zielonym pesto z warzywami oraz mozzarellą. I tutaj do jej przygotowania niezbędny będzie makaron. Ja mam tutaj już ugotowany makaron, żeby nie tracić czasu na filmie. Do tego pesto zielone i już kilka odcinków temu właśnie pokazywałam Wam to. Ono jest na lodówkach w Lidlu, jest naprawdę przepyszne. Do tego będzie miks sałat, u mnie jest to miks młodych listków, kilka pomidorków koktajlowych oraz czerwona cebula, a także mozzarella, u mnie jest to mozzarella lekka oraz pestki dyni. Do tej sałatki również możecie dodać słonecznik albo orzechy, wszystko będzie dobrze pasować. Ja wybrałam pestki dyni z tego względu, że słonecznik i orzechy były już w poprzednich propozycjach. Także co, zabieram się do robienia i zaczynam tutaj od pokrojenia składników. Ta sałatka, tak samo jak pozostałe, będzie bardzo szybka, więc od razu zaczynam kroić mozzarellkę. A mówiąc na początku filmu, że sałatki będą bezmięsne, miałam na myśli, że będą wegetariańskie, czyli będą i bez mięsa, i bez ryb. Jednak na pewno też nakręcimy odcinek, w którym będą ryby, bo ja osobiście bardzo lubię sałatki z rybami. Mozzarellę daję na bok, pokroję pomidorki. Ostatnim produktem, który muszę pokroić, to będzie troszeczkę czerwonej cebulki. Jeśli nie lubicie cebuli, to po prostu ją pomińcie. My szczerze mówiąc bardzo lubimy, co zresztą już nieraz wspominaliśmy. Wszystko już mam pokrojone, przygotowane, także umieszczę w misce. I zaczynam od makaronu. Dlatego makaron bardzo lubię gotować, odmierzając go, bo zawsze jak nie odmierzę, to nagotuję go jak dla wojska. <laughs> I dodaję tutaj teraz pesto, taką łyżkę jedną. Miks sałat, listki, rukole, co tam będziecie woleli, to dodajcie. Ale jakąkolwiek zieleninkę dajcie, żeby jednak tych warzyw było troszeczkę więcej. A tak jak zawsze powtarzam, im więcej warzyw, tym zawsze lepiej. Dodaję resztę składników. Całość mieszam ze sobą. A jeśli chodzi o tą sałatkę, to bardzo lubię ją zabierać na wynos. Czy na studia, czy gdziekolwiek w trasę. Jakoś tak bardzo mi smakuje ona w lunchboxie. Dobra, dodam jeszcze troszeczkę więcej listków, bo tak patrzę, że jeszcze nie ma ich tak wcale dużo. Prawie wszystko gotowe, więc ja już idę po miseczkę i za moment będę to przekładać. Przekładam do miski całość.
The treasure waiting for someone.
Ok, cała sałatka już jest prawie gotowa, także pozostało mi jedynie posypać ją pestkami dyni. I voilà! <laughs> Trzecia dzisiejsza propozycja jest gotowa, także za momencik na przebitce zobaczycie, jak się prezentuje z bliska.
Dandelion, my love's gonna break right through those concrete floors and the solid walls.
Jeśli chodzi o dzisiejszą już ostatnią propozycję, to będzie to sałatka w sosie miodowo-musztardowym z grillowanym serem halloumi oraz z orzechami, no i oczywiście warzywami. I tutaj do jej przygotowania potrzebna będzie jakaś sałata, mogą to być właśnie takie jakieś listki, miks sałat, rukola, cokolwiek wybierzecie, to będzie dobrze. Do tego warzywa takie jak papryka, cebula czerwona, kilka pomidorków koktajlowych. Jeśli chodzi o sos, to będzie on na bazie oliwy, do tego łyżeczka miodu, łyżeczka musztardy, przyprawy, których nie wyciągnęłam, czyli sól oraz pieprz. <laughs> I do tego jeszcze troszeczkę soku z cytryny. Wyciągnęłam również krem na bazie octu balsamicznego, bo całą sałatkę nim poleję. I tak jak wcześniej mówiłam, sałatka będzie z grillowanym serem halloumi. A jeśli chodzi o orzechy, które tutaj posiekam, to będą to orzechy włoskie. Wszystko powiedziałam, także standardowo zabieram się do robienia sałatki. I myślę, że zacznę od pokrojenia składników, czyli zabieram się za pokrojenie cebulki czerwonej najpierw, ale jej niedużo, dosłownie kilka plasterków. I tak jak w poprzedniej sałatce, jeśli nie lubicie cebuli, to po prostu możecie ją pominąć. Dobra, do jednej porcji myślę, że tyle cebulki wystarczy. Do tego papryka czerwona. I paprykę kroję w takie mniejsze kawałki. Sałatki są super, bo można przemycić tyle mikroskładników i witamin. Dobra, tyle papryki wystarczy, więc teraz kroję pomidorki koktajlowe.
I pokroję od razu ser. Jeśli chodzi o halloumi, jeśli nigdy go nie jedliście, to taka tylko malutka wskazówka ode mnie. Zjedźcie go właśnie zgrillowanego na suchej patelni, bo jakbym miała go zjeść takiego, to szczerze mówiąc jest po prostu niesmaczny, a taki zgrillowany smakuje trochę jak taki oscypek, <laughs> przynajmniej moim zdaniem. No mniejsza, po prostu zgrillowany smakuje zdecydowanie lepiej. No do sałatki myślę, że tyle będzie ok. Kochani, jako że mój operator stoi za kamerą i nie widzi, że się coś nie nagrywa, to tylko jeszcze tak powiem, że posiekałam tutaj orzechy włoskie i posiekałam takie 3 kawałki, bo one są tylko tutaj takim małym dodatkiem. Janek, proszę się nie śmiać, tylko pilnować, czy tam się nagrywa. <laughs> Wszystko mam już pokrojone, także odkładam na bok i teraz zajmę się robieniem sosu. Tak jak wcześniej mówiłam, będzie on na bazie oliwy, czyli dodaję tutaj łyżeczkę. W międzyczasie zgrilluję halloumi. Mam nadzieję, że tym razem indukcja mnie tutaj nie zaskoczy za bardzo. Na patelnię, suchą oczywiście, dodaję ser. On jest na tyle tłusty, że tutaj dodanie jakiegokolwiek tłuszczu, czy oliwy, czy oleju, czy masła to byłoby po prostu całkowicie bezsensowne. Dlatego daję. Mam nadzieję, tak jak mówiłam, że indukcja tym razem mnie nie zawiedzie i się nagle nie spali albo coś. <laughs> Dobra, niech on się grilluje, ja się zabieram za sos. Tu już do tego pucharka na desery <laughs> dodałam oliwę, więc dodaję od razu miód, taka łyżeczka. I do tego dodaję łyżeczkę musztardy, oczywiście delikatesowej Janek. <laughs>
Halinka, tylko sarepska.
Do tego troszkę soku z cytryny. Na oko to taka łyżeczka, powiedzmy. Do sosu dodaję również troszeczkę pieprzu oraz troszeczkę soli. I ja do takiego sosu, aby nie był on tylko i wyłącznie na bazie oliwy, no bo wiadomo, wtedy by miał znacznie więcej kalorii, dodaję jeszcze troszeczkę wody, taką mniej więcej łyżeczkę. Sos skończony, więc teraz zajmę się resztą sałatki, czyli wymieszam w misce wszystkie składniki, no prawie wszystkie. Najpierw garść miksu sałat, do tego taka garstka rukoli, orzechy dam na koniec i dolewam sos. No i całość mieszam. Do takiej sałatki oczywiście możecie dodać jakieś źródło węglowodanów, nawet jest wskazane, typu grzanki. Grzanki tutaj się nadadzą genialnie. Ja myślę, że taki już jest jak najbardziej ok, więc przewracam na drugą stronę. No i czekam dalej. Dobra, wyłączam płytę, idę po jakąś miskę i już nakładam sałatkę.
Wszystko już prawie mam, także teraz jeszcze sypię tymi posiekanymi orzechami.
Okay, that you feel
I tak jak mówiłam wcześniej, do tej sałatki również pasuje ten krem na bazie octu balsamicznego, więc jedyne co mi pozostało, to polać nim sałatkę.
if I'm being true, I must say.
I moja już dzisiejsza ostatnia propozycja jest gotowa. Jak mogliście widzieć, każda z tych propozycji była naprawdę bardzo prosta, bardzo szybka, a przy tym jest naprawdę bardzo smaczna. Także koniecznie musicie sobie spróbować tych przepisów. Standardowo w opisie filmu zostawię kaloryczność, podział makroskładników oraz proporcje. Tymczasem ja się z Wami żegnam i widzimy się za tydzień w niedzielę o godzinie 14. Pa!
Goes down, then back up, and we'll never get used to it. It goes on, it goes down, but the sun is up. It's no time to ponder in the shade. Come out, ooh, come out. The sun is up right now. Oh, it breaks my heart to see you hiding there in the shade. Ooh, but I know there's a way.